Siemaneczko, witam serdecznie. Dzisiaj będę na wykopkach w sadzie. Cięliśmy ten sad, ale nie morele, tylko chciałem pokazać, jakie ładne morele kwitną. I różowe, i białe kwiaty. A ja zejdę na sam dół, tam są jabłonki. Będę chodził, zacznę od jabłonek. Sprzęt już jest przygotowany, także lecimy. No to mamy tutaj pierwszy rząd. Odpalam Apexa, szpadę w dłoń i lecimy. Będę czesał tak na dwa razy. Bliżej z tej strony, później będę wracał z tej strony. Dopiero drugi sygnał. Coś małego. Ciężko do namierzenia. A przeszedłem już jakieś dwadzieścia metrów. Albo coś bardzo małego. I obok jakiś złom jest po prostu. Dwie rzeczy. Tak mi się wydaje. Tak, coś tu małego jest. Bardzo króciutki sygnał. No i mamy jakieś maleństwo. siedemdziesiąt dwa sygnał był. O, jakiś kawałek mosiądzu. sześćdziesiąt trzy sygnał równy. Tu już coś porządnego będzie. Pewnie łuska. O, słyszycie? sześćdziesiąt cztery nawet. Czyli bardzo blisko na łuskę. Bryłka. Tak, mam to w ręce już. A nie bryłka. A nie. <laughs> A nie łuska, tylko... A, okej. Nic ciekawego. Mówi się na to potocznie od baterii taka nakładka, ale podobno to nie jest od baterii. Słońce dzisiaj daje czadu. Głębiej, to dobrze.
No i jest w końcu, wykrakałem. Tak chciałem bardzo, to mam. Pepesze. To teraz chcę jakąś fajną monetkę i guziczek. <laughs> Szaleństwo, sześćdziesiąt jeden. Szaleństwo totalne. Ha, kolejna pseudobateria. No niestety. O matko, jaki złom. Ładny złom. Dobra, dobra, dobra. Telefonikiem kręcę, żeby lepiej było widać z bliska. No i wykrakałem. Wykrakałem guzik. A dlaczego powiedziałem o guziku wcześniej, że chciałbym znaleźć tu guzik? Na końcu filmu będzie zakładka do filmu, bo chodziłem już po tym sadzie kiedyś, tylko że po innej części. Jest guziczek. A jaki? Jaki? Zarąbisty będzie. <laughs> Zarąbisty będzie. No niestety uszko urwane. Poczekajcie, wytrę i coś tutaj się nam ukaże zaraz. <laughs> Ha, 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 proszę bardzo. Pamiętacie ostatnio klamrę? Mi się wydaje, że to jest ten sam orzeł, co na klamr, co na klamrze. O, tracimy zasięg, <laughs> to znaczy ostrość. Proszę bardzo, jakie piękne. Jakie piękne. Austro-Węgry? Tak na szybko mówię, że to jest orzeł austro-węgierski. Ale mega. Ale mega. <laughs> Hahaha, wiedziałem. Wiedziałem, że coś tu będzie jeszcze. Tak to jest, że odłożyłem kamerę, bo mi przeszkadzała i nie, nagry- nie nagrałem samego sygnału. Normalnie sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, nawet sześćdziesiąt jeden. Czyli tak jak te wcześniejsze sygnały, nic nadzwyczajnego. Ale jest mega, mega fancik. <laughs> I co tam dalej u mnie? Ano, taki drucik miedziany. Lubię. I grubszy złom. Też bardzo lubię. Wszystko co wykopię, to lubię.
A, proszę bardzo, taka sercówka. Dziabka. No i przed chwilą właśnie wykopałem uchwyt od noża albo widelca. Prawdopodobnie mosiężny. Taki wiecie, dwuczęściowy. Pusty w środku. Jest sygnał. No i niestety, ale tym razem kawałek zakrętki. No, nie wiem co to jest. Obstawiam pierścień wiodący. Ale tak by wyszedł cały? Chyba tak. Wow. Ale fajny. Ale nie jestem pewien, czy to jest pierścień wiodący. Gwint tutaj ma z tej strony. Mosiądz na pewno, bo dość lekki. Jest patyna zielona. Ale fancik zacny. Tu jest pęknięty, możliwe, że to właśnie jakoś zleciało przez to pęknięcie, że w całości jest. Fajny fancik. No i mamy monetkę. Sygnał bardzo ładny, był siedemdziesiąt pięć, równiutki. P R L-ek jest. P R L-ek dokładnie pięć groszy. O, pięć grosiszy. Czy to będzie czterdziesty dziewiąty? Nie. pięćdziesiąty ósmy. Już ludowa. Już ludowa. I mam pół podkowy.
Zawsze trochę szczęścia. Jakby nie patrzył. I trochę złomu. Ale ładna miedziuszka. Zawsze cieszy taki, taki zwój. Oby więcej, oby więcej. Jakiś aluminiowy jinx, nakładka. Myślałem, że od drabiny końcówka, ale nie. Jednak nie. Dobra. Kończę ten rząd w tą i z powrotem. I na dzisiaj wystarczy, bo spiekota jest okropna. O, taki stop jakiś fajny. Ciężko mi ocenić, co to za metal jest. Ale nie, to nie jest rzymska moneta. Proszę mnie nie podawać na policję. To jakieś, jakaś stopiona, stopiona, może kulka ołowiana. O, coś w tym stylu. O, i mam łuskę z Mausera, tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Na zakończenie dzisiejszych wykopków. Bardzo fajne miejsce. Jeszcze tu wrócę. No i zapraszam na podsumowanie. Buczy tutaj cały ten sad morelowy. Tyle pszczół i trzmieli. A tutaj moje fanty. No i tak. Puszka jest ta gracka, półpodkowy i trochę grubych innych złomów. Trochę mosiądzu wpadło, aluminium, yy, miedzi też padło, te druciki miedziane tu są. No i tak, dwie łuski. Monetka jest, jest guzik, tak jak <laughs> prosiłem, tak dostałem. Czyli guzik uratował dzisiejsze wykopki, przepiękny. No i pięć groszy też nie pogardzi się takimi pięcioma groszami. Bardzo fajnie dzisiaj było. Relaks. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. I oczywiście pierścień taki cały wiodący, to też super fancik, zapomniałem o nim wspomnieć.